Cześć, dzień dobry, to znowu my. Zaczynamy kolejny odcinek Co z tym VAT-em? Dzisiaj bierzemy na tapet uproszczenie VAT, a uszczelnienie VAT. Ja się nazywam Aleksandra Prorok, a ze mną Zaczynamy.
Zbyszek Makowski.
Zbyszku, czy mechanizmy uszczelniające VAT są przeszkodą przy upraszczaniu przepisów o VAT?
No, niestety tak. Zazwyczaj jak mówimy o jakichś nowych rozwiązaniach uszczelniających VAT, no to są to rozwiązania, które jednak wymagają jakiejś cierpliwości i zaangażowania od podatników. No i w tym sensie można powiedzieć, że szczelny VAT nie zawsze jest prosty.
Mhm. A jakie są takie najważniejsze mechanizmy, narzędzia, które uszczelniają VAT, system podatkowy?
No to można powiedzieć o dwóch i to też dobrze pokaże odpowiedź na Twoje wcześniejsze pytanie. Czyli po pierwsze mamy mechanizm podzielonej płatności, wprowadzony w 2019 roku w formie obowiązkowej. I to jest tak, że jak jest faktura powyżej określonej kwoty i przedmiotem dostawy są określone towary lub świadczenie określonych usług, wówczas płacący musi dokonać zapłaty w podzielonej płatności, czyli wybrać specjalny rodzaj przelewu. No teraz jeżeli mówimy o uproszczeniu, no nie jest to uproszczenie, bo po pierwsze on musi zidentyfikować produkty i towary, czy musi zapłacić w split paymencie, po drugie musiał wtedy wprowadzić do systemów odpowiednie tam szablony płatności i tak dalej, żeby z tego obowiązku się wywiązać. Drugie takie narzędzie to jest wykaz podatników VAT, czyli mamy publicznie dostępny wykaz podatników wraz ze statusami podatników i jeżeli mamy fakturę zakupową, chcemy odliczyć VAT, mamy obowiązek sprawdzić na tym wykazie, czy podatnik jest zarejestrowany, czy jest podatnikiem VAT czynnym oraz czy jego rachunek bankowy zgadza się z tym, który jest na tym wykazie. No i znowu mogłoby tego rozwiązania nie być i byłoby prościej, bo po prostu brałbym fakturę i sobie odliczał. No natomiast historia pokazuje nasze doświadczenia, że szczelniej by nie było.
Mhm. No jasne, to tak jak powiedziałeś, te rozwiązania są po to, żeby właśnie system był szczelny, żeby zapewnić bezpieczeństwo też systemu. No dobrze, no ale jeżeli nie było, jak było wcześniej, jak nie było tych narzędzi, to jakby jakie rozwiązania, jak te luki w systemie wykorzystywali my właśnie przestępcy, żeby migać się od płacenia VAT-u.
No tak, to były całe przestępstwa karuzelowe. Swoją drogą jakiś czas temu nagrałem dłuższy filmik na tym, zaraz opowiadam o całym tym mechanizmie. Tu można powiedzieć krócej, że byli wplątywani uczciwi podatnicy w tak zwaną karuzelę, czyli w taki wianuszek transakcji.
gdzie wchodził towar bez VAT-u z zagranicy, na końcu wychodził z Polski też bez VAT-u, a w międzyczasie VAT naliczony był kradziony, znaczy był przez podmiot znikający ten pierwszy VAT należny nierozliczany, później były wszystkie tam VAT naliczone, odliczane. Na końcu w tym systemie zostawał ten jeden uczciwy podatnik istniejący, który sobie wziął faktury, odliczył, wszystkie inne podmioty zniknęły, a on zostawał z zaległością podatkową właśnie dlatego, że nie miał możliwości na przykład weryfikowania swoich kontrahentów, bo nie było tego wykazu. Nie mógł się obronić, jeżeli podejrzewał, że transakcja jest nieuczciwa, tak jak teraz może, bo nie mógł zapłacić w tym split paymencie, czyli no, trzeba faktycznie było kosztem tej prostoty przepisów i działania tych podatników, no ale było to niezbędne, bo rocznie było tracone, to były dziesiątki miliardów złotych, które były kradzione.
Mhm. Zespół pracuje nad przepisami nowej ustawy VAT, więc też czerpiecie z doświadczeń innych krajów. No i właśnie, czy są jakieś inne kraje, gdzie udało się uprościć przepisy o VAT, natomiast nie odbyło się to kosztem właśnie uszczelnienia systemu?
Ja znam przykład kraju Finlandia, ale to jest zupełnie inna historia.
Mhm.
To wynika z kulturowych uwarunkowań samych Finów, którzy są po prostu wyczuleni alergicznie na wszelkie formy nieuczciwości. No po prostu u nich to w ich kulturze jest niedopuszczalne, więc oni naturalnie nie mają żadnych systemów uszczelnieniowych, a mimo to, a więc system VAT jest ich prosty, a mimo to nie mieli nigdy problemu z wyłudzaniem. No ale to jest Finlandia.
Mhm. No dobrze, no a jak pogodzić potrzebę uproszczenia przepisów o VAT, patrząc na właśnie przygotowywany projekt nowej ustawy VAT, a z drugiej strony właśnie nie zepsuć już obowiązującego systemu, no i nie stworzyć luk, żeby ten VAT obchodzić.
Mhm.
Jak to zrobić?
No powiem brutalnie, że moim zdaniem tych kluczowych elementów związanych ze szczelnością po prostu nie możemy pominąć w nowej ustawie.
Da się to połączyć?
Ja sobie zawsze to tak wyobrażałem, jak gdzieś brałem udział w ministerstwie na dyskusjach, czy ma być prosto, czy szczelnie. I rzeczywiście przedsiębiorcy ci uczciwi zarzucali, no, że my chcemy uszczelniać, a to oni mają gorzej. No ale zawsze sobie wyobrażałem to na takim przykładzie, że mamy jakiś wspólny dom, gdzie mieszka, nie wiem, bursa studencka i w pewnym momencie skradzione są rzeczy z szafek, z lodówki. No to siłą rzeczy, jak to trwa i trwa, zakładamy na przykład kłódki na szafki. I ci uczciwi wtedy się denerwują, muszę wziąć kluczyk, muszę o tym pamiętać, no ale robimy to po to, żeby nie były, żeby się skończyły te kradzieże. Teraz to zostało wprowadzone i to zostało wprowadzone skutecznie, po prostu z tego zrezygnować się nie da. Co najwyżej można sprawdzić, czy da się tak zrobić, żeby korzystać z tych mechanizmów jak najprościej. Będziemy to analizować, ale wydaje mi się, że nasza ustawa musi być i prosta, i szczelna, a więc te podstawowe systemy w niej zostaną.
Dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka materiału Co z tym VAT-em? Masz pomysły, sugestie, jakie rozwiązania można byłoby uwzględnić w przepisach nowej ustawy VAT? Napisz do nas na kontakt@nowaustawawat.pl.